Dzisiaj zaprosimy Państwa na najnowszą realizację Cobu Design w trochę niecodzienny sposób. Pokażemy kulisy powstawania projektu, to jak bardzo ważna jest pierwsza kreska, pomysł, idea, która w tym przypadku, w przypadku firmy Alliance Auto Group, najnowszej realizacji w Warszawie, stworzyła całą atmosferę biura. To, co dziś pokażą projektanci, którzy pracowali nad tym projektem, najlepiej zobrazuje, jak bardzo ważny jest pierwszy pomysł, który bronimy do końca i realizujemy w każdym projekcie. Przystępując do realizacji Alliance Automotive Group, wiedzieliśmy, że będzie to bardzo ważny krok w rozwoju Cobu Design. W tym projekcie stanowiliśmy wsparcie nie tyle projektowe, ale odpowiadaliśmy za koordynacje międzybranżowe i przede wszystkim terminowość. Bardzo ważne jest, aby pierwszy pomysł i ideę bronić i dowieść do końca. Tak było w przypadku kantyny, która na początku nie była w tak centralnym miejscu, ale zespół projektowy Cobu Design chciał nawiązać, aby ta kantyna była czymś w rodzaju punktu centralnego, była elementem, do którego można przyjść, porozmawiać i budować relacje.